Bardzo szybkiego wzrostu, bo w ciągu tych ostatnich czterech lat to widzę, że to jest raz, dwa, trzy, czterokrotny wzrost prawie.
Mhm.
To znaczy, że można manipulować bezpiecznie ilością skierowanych spraw do mediacji bez utraty skuteczności.
Ja myślę, że na to trzeba patrzeć inaczej. Co robić, żeby podnosić skuteczność?
Mi się wydaje, że dzięki ty, tym liczbom można wskazać, że skuteczność dwudziestoprocentowa jest już na tyle wartościową skutecznością, żeby zwiększyć liczbę spraw kierowanych do mediacji.
Ale to jedno nie przeszkadza drugiemu. Ja mówię, taki kongres mediatorów, który jest w tej chwili robiony, będą zarówno sędziowie, jak i mediatorzy.
Mhm.
Będzie zarówno możliwość posłuchania tych sędziów, żeby też ich lepiej zrozumieć, jak i będą mediatorzy, którzy będą doskonalili warsztat, co spowoduje, że będzie i wzrost tej skuteczności. Także myślę, że jedno nie przeszkadza drugiemu. Trzeba i jeden, i drugi element ciągnąć do góry tak naprawdę.
Ja chciałbym Was zapytać, kto z Was, jakby będąc zainteresowanym sprawami mediacji gospodarczych, ma jakiś swój punkt widzenia, że na przykład uważacie, że w sprawach gospodarczych należy w określony sposób postępować, macie jakieś sposoby, techniki, jakieś wskazania, zalecenia, czy może wiedzę na temat tego, jak należy postępować w postępowaniu gospodarczym. Jak mediatorzy powinni postępować, co powinni robić, czego nie powinni robić w postępowaniu gospodarczym. Wasza wiedza, wasze przeświadczenie bądź wasza intuicja, co w tej sprawie, kto chce powiedzieć, bardzo proszę.
Chciałam powiedzieć, że jeden z łódzkich przedsiębiorców, przypadek opisany jest w prasie, wskazuje na to, że zaburzona została płynność w finansowaniu jego przedsiębiorstwa, ponieważ ma więcej dłużników, tak? I bardzo chętnie chciałby, żeby ewentualnie jakiś mecenas lub właśnie mediator z zakresu mediacji gospodarczej zajął się odzyskiwaniem tych środków, ponieważ on nie potrafi już dłużej funkcjonować. I sądzę, że moglibyśmy jak gdyby dotrzeć do tych osób, właśnie mówiąc o tym, że prowadzimy mediacje gospodarcze, pomijając w jakiś sposób mecenasów, ponieważ mecenas, zanim rozpatrzy daną sprawę, no to ileś czasu na to traci. Kolejna rzecz, która jest istotna i ważna, to jest to, że dlaczego boimy się mediacji gospodarczych. Bo w momencie, jeżeli to jest jeszcze mediacja karna, mediacja e, rodzinna, łatwiej nam zanalizować jak gdyby problem i wydaje nam się, że jesteśmy przygotowani do tego, żeby uczestniczyć w rozwiązywaniu tego konfliktu. W momencie, kiedy jest to gospodarcza, tak, mediacja, przerażają nas sumy. I jeden z mecenasów powiedział mi, że poprosił mediatora, żeby rozwikłał dany konflikt i ten mediator zaczął wchodzić dokładnie w całą procedurę. Musiał pomyśleć o budżetowaniu, o tym, czy te środki zostały przekazane, czy odzyskał, czy nie, waty, nie waty. Słuchajcie, nie każdy z nas jest przygotowany i ma kompetencje do tego, żeby analizować w sprawach gospodarczych pewne asortymenty i oszacować wartość tych asortymentów i całą tą procedurę, gdzie, w którym momencie ktoś poniósł stratę. I dlatego sądzę, że jeżeli w mediacjach gospodarczych, jeżeli byłaby opracowana i czy jest opracowana procedura i tej procedury byśmy się trzymali, to w tym momencie nie musimy wchodzić aż tak w głąb tej sprawy i całej dokumentacji, bo nie musimy być tutaj ekspertami, tak, z zakresu działań księgowości i tak dalej. E, tylko najistotniejsze, najważniejsze, żeby trzymać się tej procedury, a ta procedura popro-, powinna poprowadzić cały proces mediacji, żeby dokończyć sprawę i sfinalizować. No i sądzę, że to jest do zrobienia.
Bardzo proszę, zapraszam do dyskusji. Kto mediacjami gospodarczymi zainteresowany? Proszę bardzo.
To znaczy jeszcze bym poruszył temat jawności cenników. To znaczy, żeby mediacje, żeby było wiadomo mniej więcej do czego się odnieść, jeżeli chodzi o cennik mediacji gospodarczych. Ponieważ najczęściej mówi się o rozporządzeniu ministra, czyli jednym procencie nie więcej niż. I tak, tak, ale chodzi mi o to, że to powinno, na to powinno się postawić dość dużą wagę, żeby przedsiębiorcy wiedzieli, czego mają się spodziewać, żeby wiedzieli mniej
To ja proponuję, żebyśmy kwestię kosztów mediacji jednak...
Jakie to są koszty?
więcej, jak rynek kształtuje, jak rynek kształtuje ceny mediacji i czy im się to opłaca. Bo w przypadku innych towarów mogą bez żadnego problemu sprawdzić mniej więcej koszty i skuteczność poszczególnych mediatorów, koszt, skuteczność poszczególnych przedsięwzięć. W przypadku mediacji jest bardzo trudno znaleźć jakiekolwiek informacje o rzeczywistych kosztach, rzeczywistych mediacji, które na tym rynku się pojawiają. Takich, które przyniosły sukces, a nie są, tak, tak jak pan użył, przez mało wyszkolonych ludzi, którzy gdzieś się tam pojawili, przyklejeni na przykład do izb gospodarczych.
Zbyszek.
Uważam, że poprzez takie,
Zbyszek, nie pan, nie pan.
Dobrze.
poprzez takie pokazanie tych cenników uważam, że możemy wyjść, wrócić do punktu wyjścia i pokazać tym przedsiębiorstwom, przedsiębiorcom, że jednak utrzymanie takiego prawnika, który negocjuje w danym, w danym sporze, jest znacznie kosztowniejsze przy dużych sporach niż, niż zaangażowanie nieprofesjonalnego mediatora.
Czas, pieniądze, to co się traci.
A ten mediator się kojarzy z osobą, która no, jest jakaś tam, weźmie jakieś małe pieniądze, ale on jest nam niepotrzebny. I mówię, lobby prawnicze będzie nas eliminować z tego, tak? Ale gdy pokażemy to i pokażemy swoją profesjonalność, mamy szansę. Uważam, że to chyba jest kierunek.
Jeden z punktów.
Bardzo proszę.
Ja wsłuchując się w tą dyskusję, mam taką teraz refleksję i myślę, jeśli chodzi o szkolenie i w ogóle wykorzystanie możliwości, jakie daje mediacja. Myślę, że źle jest rozumiana i interpretowana asertywność. Ja powiem tak hasłowo, bo zwykle no taka jest nasza natura, że dążymy do zwycięstwa gdzieś tam, prawda, na, na każdym polu na, naszych działań. Człowiek nic nie robi, nie, jeśli nie widzi dla siebie korzyści. I bardzo często ta korzyść jest rozumiana właśnie w moim odczuciu w taki niedojrzały sposób. Widzi tylko ja i, i moją korzyść. Zapomina się i myślę, że ważne, żeby jakoś mieć to ciągle z tyłu głowy, żeby umieć spojrzeć na tą drugą stronę możliwości, bo ja myślę teraz tam odwoływanie się do cyrk, no jest pewien proces w naszym mózgu, jest jakaś każde, z każdego z nas emocjonalność i myślę, jeśli tutaj byśmy trochę więcej uwagi